Co ty robisz? Zabijam potwory.
Halo, halo, cześć, z tej strony Teox, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy. Tym razem robimy sobie misję poboczną, jajcarską. A czemu jajcarską? To zaraz się przekonamy. Myślę, że powinna być całkiem atrakcyjna do oglądania.
Rozejść się! Prezentacja pomnika Reginalda Dobry zostaje zawieszona do odwołania.
Cześć, kolego.
Jak to zawieszona?
Dobra.
Proszę się rozejść. Prezentacja pomnika została odwołana.
Co tu się dzieje?
Święty Lebiodo, miej mnie w swojej opiece, bo nie zdzierżę. Mówię chyba wyraźnie, nie ma dziś pokazu. Poczekaj, ty jesteś ten słynny wiedźmin Geralt z Rivii? Chyba mam dla ciebie robotę.
Widziałem ogłoszenie. Chodzi o jakiś pomnik?
Sprawa jest bardzo delikatnej natury, ale dobrze zapłacę. Nic więcej nie mogę powiedzieć. Zainteresowany?
Oczywiście, po to tu przyszliśmy.
No dalej. Opowiadaj, co z tą rzeźbą.
Jakby ci to... Jeden obraz znaczy więcej niż tysiąc słów. Chodź ze mną, pokażę ci. No, <laughs> i co powiesz? Oto i on, nasza duma, Reginald Dobry. Nieporównany kochanek, niepokonany szermierz nad szermierze, a do tego jedyny w swoim rodzaju wirtuoz gry na harfie.
I gołodupiec.
A, wirtuoz. Dobra. No i co z nim?
Jakby to ująć... Yy,
<laughs>
ukradli mu jaja.
Zaraz, zaraz.
Uuu, tam nic nie ma.
Ukradli jaja? Posągowi?
To nie jest byle jaki posąg. To jedyna autentyczna i certyfikowana kopia, do której wykonania Reginald użyczył odlewu własnych genitaliów.
<laughs> To coś małe.
Dzięki temu każdy, kto je pogłaskał, zyskiwał niesamowitą miłosną witalność. Każdy z opłaconym biletem, oczywiście. Wiedźminie, musisz odzyskać te jaja.
Latające krowy, jaja. <laughs>
Są jacyś podejrzani?
Biorąc pod uwagę, jakim skarbem są jaja Reginalda, to mógł być właściwie każdy. Kto nie chciałby ich mieć na własność?
Wiesz, kiedy dokonano kradzieży?
To musiało stać się najwyżej kilka godzin temu. Jeszcze niedawno oprowadzałem ostatnią grupę i jestem pewien, że jaja były na miejscu.
No to ktoś musiał je buchnąć ostatnio.
Muszę się tu rozejrzeć. Może znajdę jakieś ślady.
Zrób wszystko, co uważasz za słuszne, ale błagam, odzyskaj jaja Reginalda. Cała turystyczna gospodarka Beauclair na nich wisi.
<laughs>
Spokojnie.
No to do dzieła w takim <laughs> razie będziemy szukać urwanych jajec. O mój Boże. Ta gra mnie zaskakuje za, za każdym razem, jak ją odpalam.
Wyraźne ślady piłowania. To była bardzo precyzyjna kastracja.
<laughs>
Zaschnięta plamka krwi.
Nie może być. A tu co mamy?
Na gwoździu wisi kawałek płaszcza, mocno spryskany wodą kolońską. Zapach powinien prowadzić do złodzieja.
No i co? A, mamy zapaszek. <laughs> Misja, w której będziemy musieli szukać jajec. No ale myślę, że po ostatnich... Ups. Myślę, że po ostatnich już nic nie jest zaskakujące. No i co?
Taki wiedźmin straszny, jak go malują.
Ale jaki... A, tutaj. Prawie w ogóle nie widziałem tego na ekranie. Jakiś ledwo, ledwo zapach jest. Zawsze to było takie bardzo intensywne, albo znowu mi się zrobił ten błąd z tymi... z tym cieniowaniem w grze. W takim razie chyba zrobimy sobie chwilę przerwy, żeby to na... postaram się to naprawić. Dobra, jesteśmy z powrotem. Przenieśliśmy się troszeczkę w ciemniejszą nocną scenerię, bo niestety, no ale te, nie wiem czemu w ciągu dnia po prostu coś się, coś się buguje, nie wiem czego to kwestia, po prostu nie widać nawet tego śladu. Także musimy to robić w nocy. Chyba mi się zdawało. No kolega gdzieś daleko nam uciekł, zaraz go znajdziemy tutaj i zobaczymy.
Prawo tutaj jest sprawą prostą.
Mamy to.
Zapach prowadzi do tych drzwi.
<laughs> Ta gra nie przestanie mnie nigdy zaskakiwać. <laughs>
O, widzę, że przeszkadzam.
Nie no skąd?
To, to nie jest to, na co wygląda. Słowo honoru. No to, to potknąłem się, a, a ona już tam leżała.
Psst, Hughes, to nie on.
Ja przysięgam. To wszystko nieszczęśliwy zbieg okoliczności. Co?
Poczekaj, to nie jest mój mąż.
Jezu.
Że co? Nie, nie twój mąż? Kim jesteś i co robisz w moim domu? Natychmiast się wynoś, bo wezmę straż.
O, może dziadkowi przerwaliśmy sytuację, może wejdziemy w temat na spokojnie. Porozmawiajmy.
Uspokój się. Chcę tylko porozmawiać.
Wy... Wydaje mi się, że nie mamy o czym rozmawiać.
Ależ wprost przeciwnie, mamy, mamy. Muszę przyznać, że jesteś w znakomitej formie jak na swój wiek.
No, <laughs> zdrowe odżywianie i lampka wina z rana świetnie konserwują.
Hmm, to ciekawe, naprawdę ciekawe. A słyszałeś może kiedyś o posągu Reginalda Dobry?
<laughs> Każdy w tym mieście o nim słyszał. Reginald to nasz bohater narodowy.
Bohater, powiadasz.
Hmm, rzeczywiście. Skoro jesteś tak świetnie poinformowany, to może wiesz, kto ukradł mu jaja?
Ja, ja wszystko wyjaśnię. To...
Rosalinda? Wiem, że tam jesteś! Ty i ten twój gach!
No nie, jeszcze on? To naprawdę nie jest mój dzień.
<laughs> Ups.
Mam cię, parchu! Stawaj do walki, ty! Zaraz, co tu się dzieje? Rosalinda, jednego jeszcze mi ci wybaczył, ale dwóch!
Zaraz, zaraz. Ja nie mam z tym nic wspólnego.
Masz mnie za naiwnego? Zaraz cię oduczę dobierania się do cudzych żon.
Ale to nie ja. Dobra, przekonamy cię, kolego. Nie będziemy się bić.
Ech, nie mam na to czasu. Wracaj do domu.
Ty, ty, tak. Tak będzie lepiej. Ja... Nic tu po mnie.
Nie wiem, kim jesteś, ale gdyby nie ty, to byłoby ze mną krucho. Dzięki, dzięki za ratunek.
Mhm. To teraz może porozmawiajmy.
Rosalindo, kochanie, bardzo cię proszę, zostaw nas samych.
No dobrze. Przyznaję się. To ja ukradłem te jaja. I nie uwierzysz. One naprawdę działają. My z Rosalindą dzisiaj, wyobraź sobie, już trzy razy.
Trzy razy. Robi wrażenie.
No nie? W moim wieku to więcej niż przez ostatnie dziesięć lat.
Mimo wszystko ukradłeś te jaja i musisz je zwrócić.
Ojej. <laughs> Ojej.
Słuchaj, a może się jakoś dogadamy? Zostaw mi jaja. Ja ci zapłacę. Nie daj się prosić. Dzięki nim znowu czuję się młody.
Nie no, zabieramy te jaja, nie będziesz tutaj cudzych żon pukał, kolego.
Nie ma mowy. Muszę zabrać te jaja.
A, a jakbyś mi je zostawił jeszcze na dzień? Albo dwa? No, o góra trzy.
Nic z tego. Przykro mi.
W sumie dobrze, że w ogóle mogłem z nich skorzystać. Proszę, oto one.
Dzięki i powodzenia. Myślę, że bez nich też całkiem nieźle sobie poradzisz.
To się okaże. Niemożliwe, żeby quest był aż tak <laughs> prosty. Aczkolwiek był bardzo zaskakujący. Motyw z y, oderwanymi, wiszącymi jajami w pomniku. <laughs> Po, na pomniku. O Boże, ta gra mnie za każdym razem zaskakuje. Tu nie ma co robić głównej fabuły w ogóle w tym dodatku, bo o ile w poprzednim tak naprawdę główna fabuła był ta, była tym wszystkim takim, tą taką esencją właśnie gry, to teraz po prostu te zadania poboczne to jest jakiś majstersztyk. Wszystko, co tu się dzieje, po prostu jest naprawdę godne uwagi. Nie ma takich zadań, które są wybitnie nudne i szkoda, no szkoda by było je przechodzić.
I jak? Udało ci się odzyskać jaja Reginalda?
Proszę, odzyskałem je.
Niech mnie lebioda uściśnie! To naprawdę one! Mam nadzieję, że ta drobna nagroda odpowiednio wyrazi moją wdzięczność.
No pięć expa to faktycznie drobna nagroda.
Wpadnij też jutro na uroczyste odsłonięcie i pogłaskaj Reginalda zupełnie za darmo. Niech stracę.
Nie wierzę.
<laughs> Dobra, w takim razie to była wybitnie krótka misja. Myślałem, że będzie troszeczkę dłuższa, ale tym razem odcinek był wyjątkowo na spontanie i nie było to dziesiąte podejście do nagrywania, bo mi się nie włączyło. Także dzięki za uwagę, zapraszam was na kolejny odcinek w piątek. Myślę, że przy okazji mogę zapowiedzieć jeszcze to, że będę chciał zacząć serię z The Walking Dead, z pierwszej i drugiej części dodatków. Ale to będziemy sobie tak luźno przechodzili kiedyś tam i może to właśnie będzie taka seria na poniedziałki, jak uda mi się nagrać i wtedy ten dzień jakoś tam wypełnię. No i na koniec taki morał, nie, nie pukajcie cudzych żon, bo to jest zły pomysł bardzo. Także dzięki za uwagę, do usłyszenia w następnym odcinku w piątek. Cześć!